Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja Gabe, a to jest jakiś gościu, który mi zasłania. I witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Mini Game. Dzisiaj ze mną jest.
ZikoGames.
No i będziemy grać w Block Hunta.
Cześć.
No ale może wytłumaczymy, o co chodzi w Block Huncie. To jest taki hide and seek, tylko bardziej, jakby to powiedzieć, hardkorowy. Czyli chodzi o to, że po prostu znowu się zamieniamy w bloki, znowu uciekamy, ale musimy walczyć, albo mamy do wyboru schowanie się przez 6 minut, albo po prostu zabicie, choć tak to nikomu się nie udaje, hunterów, którzy nas gonią. No to myślę, że wyjaśniłem. Jeszcze możemy, tylko mogę dodać, że możemy zmieniać się w każdy blok, który dotkniemy właśnie tym Magma Cube'em. Czy ja muszę wyłączyć przeźroczystość? No dobra. I możemy... O kurde, jestem hunterem.
Brawo.
No dobra, to na tej pierwszej arenie zagram jako hunter, a potem na drugiej postaram wam się pokazać, jak to wygląda wszystko z widoku Hidersa. No i właśnie ja teraz zabiję Ziko.
To chyba nie.
<laughs> Chyba tak. A czym jesteś?
<laughs> Doniczką. Jak zwykle doniczką jestem.
No dobrze, dobrze. Ostatnio byłeś taką doniczką, że ty świnią latałeś.
Cicho. A nie na odwrót?
A to się tam wytnie. A no tak, no tak, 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 tak. Byłeś taką świnią, żeś latał tą doniczką. <gasps> TNT, TNT, widzicie? Ucieka, ucieka. Dobra, first kill. A wiesz, że ja cię znajdę.
Wiem.
<laughs>
Bo ty znasz moje kryjówki. Ale ostatnio...
Ale nie jesteś w tej, co ja myślę, że jesteś.
Ale...
W tej naszej.
Nie wiem, ale ostatnio tam mnie ktoś znalazł, bo puściłem petardę.
No, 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 no. I sorry, że mam taki trochę głos, ale po prostu nie mogę mówić głośniej. Ale myślę, że mam blisko mikrofon i jakoś dobrze mnie słychać. Nie wiem. A chcę to po prostu wzmocnię. Ten melon jest podejrzany. A jednak nie. Melon, melon. A mówiłem, że podejrzany melon.
Ej, nie chcę ci nic mówić, ale ty chodzisz, ty jesteś cały czerwony i wyglądasz tak, jakbyś był martwy.
Czemu niby?
Tak się gibasz, tak. Jesteś tak jakby krzywy. Krzywy?
Jestem krzywy.
Czekaj, ja to nagram i ci teraz pokażę potem.
Jestem krzywy.
Tak,
O, znalazłem kogoś.
taki przechylony jesteś, nie?
O, zabiłem jakąś świnię.
I cały czas migasz na czerwono.
Dobra.
Ale cicho, cicho, zabiłem jakąś świnię, już mam 2 kile.
Ale zobaczysz to, potem ci wyślę.
No dobra, dobra.
To ci wyślę.
Ej, też obok siebie, gdzie ty jesteś, kolego?
Daleko, wiesz?
Ten torcik? Nie, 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 nie ten torcik. Teraz mi już nie uciekniesz. Tu gdzieś TNT może? TNT? Nie?
Trafiłem moją pierwszą osobę w tym trybie z łuku.
No, bo my ogólnie dużo tutaj graliśmy, tylko Ziko zawsze się chowa, a nigdy nie atakuje. Aha, i jak traficie
To jest moja taktyka.
kogoś z łuku 3 razy, macie lepszą siekierę. Startuje się od chyba od... Jako hider startuje się chyba od drewnianej. Potem 3 razy trafisz kamienna, 3 razy trafisz żelazna, 3 razy trafisz diaksowa, nie?
Mhm.
No.
Nie wiem, ja tego nigdy nie robiłem.
O, ktoś miałknął obok mnie, ale kto to był? Kto tu jest podejrzany?
Ja żeby nie dać się zabić, to ja właśnie nie miauczę i nie puszczam petard, żeby Gabe mnie nie znalazł.
No bo ja ostatnio go znalazłem, bo puścił petardę, a ja byłem obok niego.
A taką fajną kryjówkę miałem, nie?
Mhm. Czy serio ktoś był taki głupi, że serio... Serio?
A wiesz, że on tam już siedział długo, długo tam siedział. I ja to coś nabijałem, że on strzelał do wszystkich hunterów.
Ale ja go zauważyłem gdzieś i gdzieś on we mnie strzelił. Tak po chamsku, jeszcze na niego patrzałem.
No.
Ale dobra, mamy już 3 kile. Ogólnie.
Ja ostatnio sobie gram, nie?
Mhm.
I po mapie biegała kula, nie? Która miała wszystko gdzieś i wszystkich hunterów zabijała.
What?
A wiesz, ile zabiła?
4 kile. Ej lol, ja tak randomowo. O, mikrofon spadł. Kurde. O, sorry za to, że teraz było słychać taki dziwny szum. A niestety mikrofon poleciał się. Ej, stary, ja skoczyłem na świnię tak randomowo, nie?
No.
I stary, okazało się, że to był człowiek. Tak randomowo.
Ta świnia i cię zaczęła bić.
Nie wiem, zabiłem.
Aha.
A nie, ogólnie zawsze jak ja gram Hunterem i ja i Ziko zawsze my najwięcej zabijamy, ale taka jest prawda. Co nie?
Mhm.
Ktoś puścił fajerwerkę.
Ale zobaczysz to u mnie.
Ta dynia.
Zobaczysz u mnie, ja ci to potem pokażę. Jak to u mnie wygląda, jak to śmiesznie.
Kurde, szybciej. Ej, 5 kili. Ej, stary, bo dynia, ja stary patrzę, a tu fajerwerkę ktoś, jakaś dynia puściła.
<laughs>
Ja pamiętam, jak kiedyś jakiegoś gościa, bo widzisz, jak to są, widzisz te TNT, widzisz mnie? To widzisz, to są te TNT, nie?
No to, no.
No i ja tu gdzieś w tej dziurze walnąłem TNT, nie?
Widzę, daleko.
I gościu koło mnie stał, ja cały czas w niego strzelałem, a on cały czas patrzył nie w tą stronę, nie? I on cały czas myślał, że ja strzelam go z innej strony, on cały czas tak latał w tej wetce, ale w końcu mnie zabił.
O lol, teraz gościu ten bloki obok mnie bił, stary. Ale mnie nie trafił na szczęście.
O, to ty jesteś blokiem.
Oj, wygadałam. <laughs> Może na koniec puszczę petardę.
No, zostało 30 sekund.
40.
No, dobra, no ej, 10 sekund w to i w tamtym.
To jest dużo akurat na tym trybie.
Doniczka ucieka. Nie ma tak dobrze. Nie ma tak. 6 kili, stary, ej, mój rekord. Zawsze miałem 5, najwyżej to mam już 6. Uch. Najczęściej właśnie w tej części tej mapy są moby, zwierzęta, ludzie, hajdersi, który ktoś we mnie strzelał. Kim jesteś? Znowu. A ty tam jesteś!
Nie! Nie! Goni mnie!
Masz.
Nie!
Uciekłeś?
Jest, uciekłem.
Ale nie no.
Jej!
Good game, naprawdę, GG.
Ale dobra, zobaczysz u mnie.
Jest.
Ja ci to potem pokażę na współdzielu, jak to u mnie wygląda.
No, ej, ile dostałeś gemsów?
Aż 41.
55. Bo dostałem za 6 kili 24 gemsy.
A tam, bo ja puściłem petardę, przez co on zaczął mnie atakować. 10 sekund przed końcem czasu i mnie prawie zabili.
Ej, ja pamiętam ostatnio, nie? Był taki jełop, że zostało ostatnie 5 sekund, nie? Ja se idę i on zaczął uciekać przez ostatnie 5 sekund. I ja dlaczego się zabiłem?
<laughs> Nieźle.
No to trzeba być jełopem, nie?
Ale ja sobie raz biegnę, nie? Biegnę sobie, tak randomowo uderzyłem bloczek i się okazało, że to był gościu.
No ja teraz przed chwilą tak miałem, była świnia, ja żem na nią skoczył i a tu patrzę, a tu ja mu zacząłem hilta zabierać.
Wiem, mówiłeś.
Ogólnie, jak chcecie, bo ogólnie to jest serwer Minepixela, Mineplexa, boże, Minepixela. I tutaj jest dużo minigame'ów i wszędzie przynajmniej jest jedna klasa. No i jak chcecie sobie szybko podreperować pieniążki, gemsy, to właśnie radzę grać w Block Hunta, bo to naprawdę, jak przetrwasz, masz około 40-50 gemsów. Jak będziesz hunterem i parę właśnie widzieliście teraz, też będziesz miał 50 gemsów, więc naprawdę tu można bardzo dobrze zarobić, co nie?
Ale ja bym chciał coś dodać, że to też działa w tą stronę, że to długo trwa. Na przykład jak ktoś jest dobry w jakiejś minigame, na przykład w runnerze, ja jestem dobry w runnerze i jak tam wygram, dostaję 20. To trwa, nie wiem, jakieś pół minuty i
No może nie pół minuty, no minutę.
no to mówię trochę dłużej. No i też można szybko się dorobić. Ale jeśli ktoś jest po prostu słaby, nie mógł w żadnego minigame'a grać, cały czas ginie, to właśnie ten minigame jest dobry.
O. Patrzcie, to jest... Ja zrobiłem tylko skina, stój, stój, stój. Widzicie, to jest projektant Gabe.
O Boże.
Ale ogólnie trochę źle tą opaskę zrobiłem.
Idziemy na naszej arenie. Ja jestem bookshelfem. To się tak nazywa bookshelf?
No, bo tak.
No to ja się ja mam donikę, dobra, jestem doniczką.
Chyba, że... Ej, chyba, że też innym blokiem.
Nie, ja jestem doniczką.
Ja też. Dobra, jestem na złym końcu mapy.
A gdzie ty jesteś? To gdzieś się razem skampimy.
Ja jestem na jednym z brzegów obok statku.
Ale obok tego, gdzie jest TNT na nim? Jeden.
Nie wiem.
Puścimy Fireworksa.
No, widzę cię. Chyba.
To ty?
Dobra, no.
To gdzie idziemy? Bo ty tu znasz bardziej na tej mapie.
Patrz tutaj. Patrz tutaj, w to miejsce.
Ale... Aha. Czekaj.
No co?
Czekaj, ja ich trochę zmylę. Czekaj. Czekaj, ja tu teraz takie... Akcja, reakcja.
Ale ty, stary, jesteś tak taktyczny.
Nie no, bo oni wiedzą, że mamy iść w tą, ale zaraz tam szybko wrócę. Gdzieś to.
Nie no, zanim oni tutaj przyjdą, to trochę potrwa, więc może...
No to teraz wyszczeliwuj, bo ogólnie mamy 5 petard.
Ej, spójrz na to kowadło.
Mam... No.
Ja myślę, że nikt go nie trafi.
Ej, ogólnie mamy 5...
Ej, on ma flyhacka.
Ej, ogólnie...
Tamto kowadło ma flyhacka, jakby co.
Ej, ogólnie mamy 5... Mamy 5 petard i za każdą wystrzeloną dostajemy 2 gemsy.
Zjemy gdzieś dwa.
2, nie?
Mhm, dwa.
No i mamy ten i jak wszystkie wystrzelimy, mamy 10, co myślę jest bardzo przydatne. Bo potem zawsze dodatkowe gemsy i szybciej wbijemy te 2000 gemsów na klasę na przykład.
I jako hider nie możemy wchodzić do wody.
No bo wtedy tracimy życie. Ale myślę, że i tak to jest dobre, bo to by było trochę chamskie tak po wodzie, tak. O kurna, tak wiesz, tak doniczka tak w wodzie, nie tak po chamsku.
Każdy by się chował w wodzie, nie?
No. O, tu jest jakiś typo.
O kurde. Tam jest ten hunter, widzisz go?
Wiem, ja się idę schować. Cicho, wcale teraz nie przepływam.
W dobrym miejscu puszczasz tą petardę.
Ale ten statek chyba zasłania, nie?
Chyba. Ale słychać głos. No nie wchodź do tej wody.
I ogólnie miauczenie daje nam 1/4 gemsa. Więc ja przynajmniej miałknąć 4 razy, żeby dostać jednego gemsa. Ale akurat miauczenie jest jakieś chyba 5 sekund, nie?
Mhm.
Około.
O, ja już nie mam petard.
Ja też nie.
No, czyli dostaniemy 10 gemsów ekstra po tej grze.
Mhm.
I naprawdę sorry, że tak cicho mówię. Może nie cicho, bo ja to pewnie wzmocnię, tak jakby szeptem, bo nie mogę teraz jakby zbytnio mówić głośniej. No. I tak dla niektórych, co by to może oglądają, to za niedługo pojawi się w końcu seria z FIFA. Już prawdopodobnie jutro nagram dla was odcinek. Ja panu muszę po prostu niego jeszcze głos dorobić. No bo to będzie wyglądało tak, że będę po prostu nagrywał, a potem po prostu będę dawał głos w tle.
A ja sobie strzelam do hunterów.
No. I ogólnie za upgrade z na przykład siekiery na drugą siekierę też dostajesz.
Trafiłem! Pierwszy raz kogoś trafiłem.
Ej.
No.
Nie, drugi raz.
Drugi, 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 no.
I ten, no i za jeden upgrade, na przykład siekiery drewnianej na kamienną, też dostajemy jakieś coinsy.
Wściekła doniczka.
O, tam ktoś jest. Ty też strzelasz do tego w wodzie?
No.
To ty jesteś obok mnie?
No.
Traf go jeszcze raz, będziesz miał upgrade.
Już mam kamienną. Zabiłem go.
Ej, stary. On serio myśli, że to nie trafię?
Mam już ten żelazną. A jest diamentowa?
No. Ja mam już kamienną. Ja go stary zabiłem, jak już pójdzie. To będzie stary, pierwszy raz będę widział, jak ktoś zabija Huntera.
Jak diaksowa siekiera.
Ja jeszcze nie.
LOL, plecy mam!
O lol, o lol, o lol, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Naprawdę zabili mnie.
Kurde. Kurde. Oh shit.
Ale fajne plecy mi zrobili.
No. Oh shit.
Ale miałem diaksową siekierę.
No ja mam teraz żelazną. Ale goni mnie. Czekajcie.
Ej, weź go sklep.
O kurde, on mnie goni.
Będzie ciekawy odcinek, jak go sklepiesz.
Tak się, żelazną. Ja bym ją tak sobą mógłbym spróbować.
Nie no, ja widziałem kurczaka, który zabijał wszystkich żelazną.
Cicho, się skampiłem. Jest.
Gdzie jesteś?
<laughs> Tak. Na pewno ci powiem.
Mhm.
O stary, może przetrwam. Ale stary, taką akcję zrobiłem.
Ja gonię doniczkę. Doniczkę, która ma głowę kury. I ty też ta tak niekiedy masz, że widzisz doniczkę, która ma głowę kury?
Nie.
U mnie często jak graliśmy, to ty też miałeś taką głowę.
O lol.
Jeszcze stary raz trafię i mam diaksową. Na ostatnie 10 sekund zrobię YOLO i się rzucę na kogoś. Ej no, trafiłem już 3 razy. Czemu nie mam upgrade'a? Kurde. Niech mi tu coś wyjdzie. Jest, mam diaksową. Stary, rzucam się na kogoś. Dobra, przetrwałem.
No nie, jeszcze nie.
Byłem świnią.
Co ty teraz to jesteś?
Potem... Nie, nie byłem świnią, po prostu uciekałem, nie? Bo mnie gonili.
Mhm.
Szybko zamieniłem się w świnię i weszłem w całe stado świń.
Mhm.
No chodź, chodź, pójdziemy tam, gdzie wtedy byliśmy się i się pożegnamy, co?
Mhm. A gdzie byliśmy? Aha, tam. Już biegnę.
No to co? Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i komentarz. Kanał Zika będziecie mieli oczywiście w opisie.
Ja zacznę.
Choć jeszcze...
Ja jeszcze nie nagrywałem, ale już dzisiaj będę nagrywał i może jutro wrzucę.
No tak, więc możecie już mu dać takiego owego suba. No to co, my się widzimy w następnych odcinkach. Możliwe, że będą z Zikiem. No to cześć.
Jak możliwe? Na pewno.
Dobra, cześć.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit.